Przychodzę tutaj codziennie, patrzę, próbuję pomóc jak mogę, ale oczywiście tak, żeby nie przeszkadzać policji i służbom. No i cały czas mam nadzieję, że jednak jej nie znajdą. Pierwsza reakcja było zaskoczenie, że no niemożliwe, tak? Widzimy się kilka dni wcześniej i nagle taka, że tak powiem, sytuacja. Natłok myśli, natłok różnych teorii, co się mogło stać, jakieś stawianie hipotez, że może jednak chciała spróbować coś innego, ale to cały czas chodzi o te dzieci, ona by ich nie zostawiła. Nie ma takiej możliwości, żeby ona chciała coś sama bez tych dzieci. Nie. Nie ma takiej możliwości. I do tej pory tak uważam, że nie zrobiłaby sobie sama krzywdy.
Karolina często tutaj spacerowała pewnie z dziećmi, widywana była na osiedlu.
Tak, tak. Była często widywana, wręcz można powiedzieć codziennie. Chodziła z dziećmi za rękę, czy na autobus, czy do szkoły, odprowadzając do przedszkola. Także no nie ma innej, nie wiem nawet co powiedzieć, tak? Bo minął już tydzień i nam się to w głowie nie mieści, że dalej dochodzą jakieś szczątkowe informacje gdzieś tam w internecie rzucone, czy powiedziane oficjalnie tu na miejscu. No jest to dziwne wszystko.
Pani Karolina zaginęła 3 stycznia bieżącego roku, natomiast samo zgłoszenie wpłynęło do nas 5 stycznia. Te poszukiwania rozpoczęły się tak naprawdę natychmiast. Uruchomiliśmy ogromne siły w związku z zaginięciem, bo mamy tutaj do czynienia z młodą kobietą, 24-letnią, dodatkowo matką dwójki dzieci. Szukamy, cały czas szukamy. To są poszukiwania zakrojone na szeroką skalę, w których uczestniczą policjanci, strażacy. Na chwilę obecną nie znaleźliśmy pani Karoliny. Ciągle podkreślamy okoliczność, że szukamy osoby żywej. Mamy nadzieję, że pani Karolina się odnajdzie. Natomiast w sprawie pojawił się wątek. Wątek zatrzymania mężczyzny. W stosunku do tego mężczyzny zastosowano areszt trzymiesięczny, to środek zapobiegawczy.
Dlaczego właśnie garaże, to miejsce zostało wybrane jako punkt i pobliskie stawy jako miejsce poszukiwań Karoliny?
Pani redaktor, to miejsce, w którym się znajdujemy, jest to bezpośrednie miejsce zamieszkiwania pani Karoliny, bo pani Karolina mieszka tutaj nieopodal.
Bardzo specyficzne miejsce pod względem rzeczywiście uwarunkowania topograficznego. Mamy tutaj liczne stawy. Na szczęście one nie są głębokie. One mają raptem do 1,5 metra głębokości. Natomiast, tak jak wcześniej wspomniałem, również odbywa się przeszukiwanie dna tych stawów. Nie jest to praca łatwa, ponieważ stawy są zamulone, nic nie widać. Dlatego ratownicy tak naprawdę działają po omacku, przechodzą i tutaj penetrują praktycznie każdy metr tego zbiornika wodnego. To są miejsca, gdzie psy tropiące podjęły ślad, podjęły trop. To nawęszenie się tutaj odbywało, ale w tym miejscu dokładnie ono się urwało. Dlatego szukamy. Mamy dużo do przeczesania, jeśli chodzi o zbiornik wodny i zobaczymy, co przyniosą najbliższe godziny.
Należy spodziewać się najgorszego chyba scenariusza.
Rzeczywiście czas na pewno nie wpływa na korzyść, natomiast miałem okazję już wspominać o tym, że bierzemy pod uwagę różne hipotezy. Jestem zwolennikiem tych hipotez z takim dobrym zakończeniem. Miejmy nadzieję, że ciągle szukamy osoby żywej.
Wierzy w to pani, że córka tak mogła oddalić się i tak pójść sama?
Nigdy.
Nie?
Nie. Nigdy. W życiu by nie opuściła swoich dzieci. Nigdy. Dla niej że dzieci były najważniejsze w życiu.
Kiedy pani ostatni raz się kontaktowała z Karoliną?
Jej dzień zaginięcia. Byłam tam na górze za 10 piąta.
Mówiła, że gdzieś idzie?
Nie, nic.
Ona była w domu.
W domu była normalnie. Ona tylko wyszła tu kawałek do sklepu po chleb, nic więcej. Z tego informacji mam, co syn mi przekazał.
Mhm.
Bo z nim mieszkała.
A kiedy się pani dowiedziała, że jej nie ma?
Już nawet nie pamiętam, czy to sobota, czy niedziela, nie wiem.
Uwierzyła pani w to, że ona się mogła oddalić, taką, porzucić dzieci i zostawić?
Nie, nie, po prostu jeżeli nie wróciła na noc, to może gdzieś, nie wiem, no gdzieś może poszła do jakiejś koleżanki, kolegi. Tą hipotekę bym brali pod uwagę na ten, ale nie, żeby zostawiła dzieci. Nigdy.
A ten mężczyzna, który mieszkał z synem?
Nie wiem.
Znała go pani?
Tak z widzenia idę. Miejmy nadzieję, że ona żyje, że gdzieś jest.
Jej telefon zniknął.
Nie ma nic.
To, że ona mogła popełnić samobójstwo, to jest nie, w pan to nie wierzy.
Nie, nie, nie wierzę w to, bo ona nie byłaby osobą, żeby po prostu coś takiego sobie zrobić. No, ani wie pani, nie była, ani żadnych leków depresyjnych nie brała, ani żadnych nic nie było, żadnych nie miała problemów.
Także ja na pewno w to nie wierzę, że ona sobie coś zrobiła sama, wyszła i że po prostu już miała tego dość i wyszła, bo przypuszczam, że jakby sobie coś chciała zrobić, albo ten, to na pewno albo mi by dała jakiś sygnał do tego, czy by się do mnie skontaktowała, że chce porozmawiać, że ma jakiś problem, a nie było żadnych takich sygnałów, tym bardziej, że miesiąc przed zaginięciem z nią rozmawiałem i była z tamtej pracy nawet dość zadowolona, do tego mówiła, że jest fajnie, także no nie było żadnych sygnałów niepokojących, że coś się może takiego wydarzyć.
Jak państwa życie wygląda w tej chwili? Bo to jest dzień za dniem, to są poszukiwania.
No wie pani, to tak szczerze, też szczerze powiem, no to człowiek no nie ma życia. Człowiek po nocach do tego nie śpi, nawet telefon nie jest wyciszony do tego, tym bardziej, że mam dwuletnie dziecko, telefon cały czas jest włączony, albo na wibrację, coś gdzieś, wie pani, zawibruje, coś gdzieś piknie, do tego to człowiek już wstaje, do tego patrzy, czy coś, jakaś wiadomość, czy policja, czy ktokolwiek, czy ktoś może dał jakiś namiar, że ją gdzieś znaleźli albo coś. No to nie jest życie, to jest takie, wie pani, człowiek zaśnie, za godzinę się człowiek budzi i nie wiadomo, czy ten do tego człowiek. Wszystko tutaj żeśmy przez ten cały tydzień obeszli ze znajomymi i z tymi. Wszystkie te krzaki, wszystkie te tereny takie tam, gdzie się dało pieszo wejść, gdzie nie ma, wie pani, gdzie nie mamy możliwości wejść pieszo, jest dużo zbiorników wodnych, dużo tu ciężkiego terenu, dużo tego, no wiadomo, że każdy też o swoje, muszę dbać o swoje do tego bezpieczeństwo, żeby gdzieś jeszcze ja sobie coś nie zrobił, no to tam, gdzie było wszystkie, wszelakie możliwości, wszystko jest, żeśmy przeszli.
Czyli co, nadzieja gaśnie?
No wie pani, nadzieja umiera ostatnia, nie? No nadzieja jest zawsze do tego, że się odnajdzie cała i zdrowa.
Ale zatrzymanie tego mężczyzny...
No daje coś tam, wie pani, do myślenia. No ja na chwilę obecną wiem tylko tyle, że jest zatrzymany do tego, a co, jak tam dalej sprawy wyglądają, jak to wygląda, no to wie pani, trudno mi na tą chwilę się cokolwiek wypowiadać, bo ja nie mam taki stan.
Co panu serce podpowiada jako ojcu?
Znaczy, no ja wierzę, że albo, ja nie wiem, czy gdzieś wyjechała, czy gdzieś ten, ja cały czas żyję nadzieją, że ona dalej żyje, że się odnajdzie cała i zdrowa.
Że to jest jakiś sen?
O, przepraszam.